Ja.
Hej, cześć, witajcie, dzisiaj gram z Karmelkiem i Antkiem. Możecie się przywitać.
Ne.
Cześć.
On to jest taki ten, on się, on się nie przywita. <laughs>
Wstydzi się po prostu.
Sam nagrywa odcinki na YouTubie.
Siemano widzowie.
Teraz ty nagrywasz odcinek? No serio. Dobra, ogólnie dzisiaj gramy sobie w, w reaktywację rankingową. No jest problem. Uderzyłem się w moją klawiaturę. O dziwo jest metalowa, myślałam, że ona jest jakaś inna. Boli mnie ręka, gram gorzej. No.
A my gramy w oddziały. O, mamy czempiona.
Tak. To jest, tak, to jest random. Tak.
Ej, przywitam się z nim. A co?
Też.
No ma byku.
Po co ty to kupiłeś?
Co?
Po co ty tą emotkę kupiłeś?
No ja to kupiłem.
Ale pies otwiera znają. Daj tą emotkę. <laughs> Jezu. To masz otwartą gębę.
Ja, no co, ja lubię się, no ja, ja lubię się cieszyć.
Ale masz otworzoną gębę. Ale to, ale to zabawnie wygląda.
No wiem, mój piesek ma, mój piesek ma otwartą gębę. I dlatego, i dlatego ma...
To wygląda jak u człowieka.
Ja jestem pieskiem, który ma otwartą gębę.
Nie. Uuu, gdzie lecimy? Lecimy tu. Tak, tu lecimy.
Dobra.
Lecimy tutaj, bo... Bo tak.
Ja, kurde.
Dobra. Przecież bo tu nie ma tego gówna.
Aha, nasz teammate wyszedł. Nasz teammate wyszedł.
O ja cię! Ja cię, moja klawiatura jest przezabawna.
No. Ej, ulepszony chest. Kurde, nie dolecę do niego. Jest ulepszony.
To problem.
Ulepszony chesta ma.
No i ja piję. Ej, weźcie chwilę przeżyć, bo tak jakby dedłem od gościa, który... Aha, wyszedł nam teammate? To nieźle.
No. No przecież przed chwilą mówiłem, że wyszedł.
Um, to się nie, bo ja właśnie się tak zamyśliłem tak, żeby ja muszę zdobyć tą broń.
Ej, ja mam grappler.
Sztuczer. Aha.
Panie Kistek.
Ale lag.
A nie Boże.
Uuu, mordo!
Mityk! Zwykłej!
Jaka? Jaki, jaki, jaki?
Mityk ze zwykłej!
<laughs>
I ja też
Cały
Mordo!
Ja wczoraj też mia- miałem tego mityka, nie, Kasper?
A ja wczoraj miałem jeszcze go, złotą rybę.
Wczoraj... A ja miałem auga mitycznego, no to mi...
Może nie wiecie widzowie, ale wtedy tak jakby dużo się działo.
No, a ja miałem auga wczoraj.
Triple edit dla widza.
miejscówka od zawsze.
Proszę, triple edit dla widza.
Chłopaki to jest... Chłopaki to jest szczęśliwa miejscówka.
Serio?
Mhm.
Jaka?
Szczęśliwa.
Ej, dobra, zrobię triple edit dla widza.
No, no chyba tak. O, udało ci się.
Ale fail! <laughs>
Ej, na starcie miałem ulepszoną skrzynkę i dostałem grappler.
Nie wnikajcie na mojego brata i na moją babcię w tle. To, to tylko A I.
Ej, a wiesz co nagrywał twój brat na TikToku?
Nie, nie mów tego na odcinku.
Dobra.
O, powiedz, powiedz!
Nie powiem, to jest sekret.
Nie.
A jak skończy się, a jak skończy się odcinek?
Sekrecie.
Dobra.
To może, to może powiem.
Na, pod koniec odcinka. To będzie
Dobra.
No.
taki easter egg.
To obejrzy do końca, ten posłucha.
Nie, nie będę zdradzał sekretu.
Dawaj na koniec odcinka.
To jest, to jest prywatne.
No dobra.
Tylko, i tylko ja i
Tak, bo ty u mnie byłeś i bardzo fajną rzecz usłyszałeś od mojego braciszka.
Dobra, ale jak... Jak to powiecie?
tylko ja i Kasper możemy to wiedzieć.
Mhm.
A czemu?
Bo to jest cringe'owe.
Wca-, wcale tego nie mówiłeś przez, przed nagrywkami. Wcale.
Że kto?
To no wiesz, tą tajną...
No ja to mówiłem. To jest cringe'owe, nie będę mówił na głos, ale to jest cringe'owe.
A.
Ja to mówiłem przed nagrywką. Ja mówiłem przed nagrywką, ale ok.
To ja nie słyszałem.
Dobra.
No i
Wyciszyłem się na chwilę.
Ale po nagrywkach powiecie.
Tak, to by powiem po nagrywkach może.
a po co się wyciszyłeś, widzę?
Bo... Bo miałbym więcej roboty w montażu.
Aha.
I tak już dużo mam roboty.
Leci.
Wystarczy mi to.
W locie?
No bo to jest jakiś kot, a ja potrzebuję.
Sześć w locie.
Dead. Dawaj macy, mordo.
Zabiłem dwóch.
Daj mi ten grappler.
No masz.
Wywalam! Nos.
Dzięki. Ej, a ty wziąłeś ten blaster?
No wziąłem. Coś mi nie wyszło w triple edicie moim.
Pomocy.
Nie no, jestem dzisiaj...
Jestem dzisiaj zagubiony i dostałem.
No real, dzisiaj nie umiem. Dzisiaj nawet się z triple editować nie umiem.
No ja dead.
Czemu wy tak dodacie, mordki?
No, tak, no nie wiem, bo no, no Unreale to są i czempionie.
O no, nie no, czy Unreal to są, może i gramy na czempionie. No to chyba nic.
Ej, ten, ej, Karnalek stracił mi, mityka.
Nie straciłem, bo schowałem.
Oj, oj. Gdzie?
Aha.
Schowałem.
Gdzie?
I ja wiem gdzie, ja
Powiem.
Do dupy?
lecę tam.
No gdzie schowałeś?
Nie lecisz tam. To jest mój mityk.
A ja, a ja wiem gdzie jest. No.
Hello. Co ty miał, co ty miał nieciekawego? No nie ma tu spleszy żadnych.
To w tym domku?
No nie mam.
Nie, to nie w tym domku.
Ale tam ma white. Mordo dednij!
Ej, oni mi chyba zabrali mityka.
Nie ogarnia! Minigun! Nie!
Zabrali mityka.
Nienawidzę miniguna.
Awaria, mityka zabrali!
Uciekaj, Antek! Jak nie jesteś głupi, to ucieknij. Nie, Antek, jesteś nubem.
Ciebie.
No nie powiedziałem, żebyś uciekał, bo mnie gościu zespamił minigun. A dobra.
Próbowałem,
Dobra, kolejna runda, tym razem... Nie wiem. <laughs> Tym razem nie wiem. Odcinek będzie dłuższy.
próbowałem, bo się zablokowałem.
Dobra. Dobra. Gościu z plecakiem Unreala. Kręci mu się strasznie morda. Nie wiem, po prostu... Eh.
Wracam.
To co ja głupi jestem, co ja zrobiłem?
No chyba, że widzowie wolą... Dobra. Wbijecie pięć łapek pod tym odcinku, to będziemy robić kolejny film, ale tym razem z kreatywa, po prostu tu się nie chce mi żyć. Dobra. Dasz w gotowości?
No. Ej, to nie mój problem, że się zablokowałem i nie mogłem.
A dasz mi w gotowości?
Tak, mogę.
To daj w gotowości.
Ale ja nie mogłem, no, goto, da, no, nie mogłem, no, się ruszyć, bo mnie ten...
Ale ty nie... No. Team Unreal X D.
A w ogóle dlaczego mnie wyzywasz od nubka, a w ogóle... A po drugie...
Dobra, cicho.
No właśnie. To po co mnie wyzywasz?
Dobra. Wow.
Ja się...
Od razu lepiej. No, sorry. Co? Ty, ty, fy?
Halo? Halo?
Co?
A, dobra, nieważne. Jednak, jednak gadasz. Myślałam, że mnie wyciszyłeś znowu. Czempiona mamy, fajnie. Myślałam, że mnie wyciszyłeś. Halo?
Co?
Ej, nie wyciszysz mnie, proszę.
Dobra.
Jak chcesz, możesz karmelka.
To chyba żartujesz, to mój duo.
No i...
No i...
To gdzie lecimy? Tam.
Tam gdzie... Gdzie... Gdzie botak. Mm.
Dużo ludzi tu leci. Na to wygląda. Ale aż za dużo. Gościa mam, który nie ma broni. No to fajnie.
Starmowy kill.
Aha, dostałem w locie. Znaczy dostałem, po prostu. Dostałem po prostu.
Gramy z jakimś nubem, który jest na czempionie, po prostu nieźle.
Ale on nie jest nubem, on dobry jest.
No jak teraz umarł? Kar- Ej, czemu Karmel wyszedł?
No właśnie nie wiem i się u niego zrespiłem. I jestem milion kratek od was.
Karmel.
Karmel chyba już nie może grać. Tak mi się wydaje.
Umówiłem się z dziewczyną.
Wywaliło cię?
Na to wygląda. Ktoś do... Ktoś u mnie...
O, wyszedł. To nieźle.
Kto?
Karmel.
Aha. Miał z nami nagrywać odcinek.
A wiesz, że już my nagrywamy w ogóle X D odcinek, więc...
Wiem. Nie jest...
Musiał może kończyć.
Co?
Trzeba, nie wiem, może musiał kończyć.
Nie musimy kończyć.
Ale on musiał może.
A no tak, no chyba tak. Bo on nie mówi, kiedy kończy.
Dobra, to tak jakby zrobię jeszcze dzisiaj specjalnie dla was jeden odcinek. Dokładnie to będzie odcinek z... Z może one v one, zobaczymy. Yy, czy będzie z Antkiem Gamerem? Nie wiem. Chciałbyś jeszcze dzisiaj nagrać jeden odcinek, czy nie?
No i ja gram do,
Do której?
do trzynastej.
A ja? A zaraz będzie trzynasta.
No do...
A ja gram do, do, a ja gram do czternastej max.
No wiem.
Od razu o czternastej. Nie, ja mogę dzisiaj grać ile chcę, ale...
Ale co?
Ale... No, ale... No i gram do czternastej. Dobra.
Ej, patrz na to, patrz.
Ej, a weź zeskocz, uleczę się, ale zeskocz stamtąd.
Nie.
Nie ma psychy.
Nie.
Uleczę cię!
Na pewno.
A, a jak ci obiecam?
A co? A podarujesz mi emotkę? Bo temu podarowałeś temu Szymonowi Kluskowi emotkę. Leć do Tokio.
Turu, turu. sto dwa metry.
To podarujesz mi? Halo?
No.
Halo?
Może. Zastanowię się.
Dobra.
O, czterdzieści.
Uważajcie, czyli o tu jest.
Kto chce moją D M R-kę, której nie umiem nawalać? I misuje praktycznie każdy strzał.
Ja mam. Bo trzeba mieć.
O kurde! Wywaliłem tą D M R-kę.
Fajnie. Wybić się impulsem? A leci, leci. Dostał, dostał.
Mhm.
Nie.
Leć do...
Dobra, w ogóle jak, kogo grom się tak jakby, wiesz, inspirujesz?
Ale co mówisz?
Kogo gram się inspirujesz, czyli yy, próbujesz grać jak kto? Jak jaki pro player grasz?
Seti. A nie...
No nie no, ogólnie taki... Myślę, myślę, że podobnie grasz do jakiego? Możesz się zamknąć?
Nie wiem, Nixon.
Ja myślę, że ty do Rafy do, tak podobnie.
No, bo ja gram jak Rafa, bo ja się...
Ja się, ja się inspiruję właśnie Setim.
Bo ja... Ja się uczę od, od Rafy też. Ja się uczę grać od Rafy. Bo on...
O kurde, plecy!
Bo ja gram na customach Rafy.
Za to, że rozwaliłem cały team, ja chcę rzut.
Aha. Ej, a wiesz, że ja na customach Rafy jest. Wiesz o tym?
No.
Ja jestem na customach Rafy. Dostaję. Dobrze, dziękuję, że mnie obroniliście. Bo ja mam loła.
Nie właź mi do boksa, bo ci przywalę. Wywalaj stąd.
No chciałem się uleczyć, jest.
No to się ulecz. Zaraz, zaraz ci pozwolę wejść.
No, kiedy się uleczysz, dasz mi, no, biga?
No mam jednego jeszcze.
Dobra.
To sobie weź.
Ja mam tu mini.
Zostawiłem ci ubiga.
Dzięki, ale bi... Dobra, mini mam. Dzięki.
Typo ma high ground.
Fajnie. Miniguna mają. A nie, ty masz.
Nie, ja mam.
No. Co ty? Ej, nasz teammate chce coś ode mnie.
To mi nic nie daj po prostu.
No, on chce, od, on chce moje, moją broń.
Nie dawaj mu.
A ja nie. No da, ja nie dam mu.
Wal go.
Bo on chce wszyściutko.
Bo on, bo co z tego, że masz mniejszą rangę?
No.
To znaczy, że jesteś gorszy. Kurde! Różowa gold trooperka. Chyba. Nie wiem, no daleko.
No ja dead. Ja pierdzielę. O, zginął ten gościu. Ty masz, ty masz taki dobry loot.
On jest słaby.
Mm, trosz, troszeczkę gorzej, bo masz miniguna i tego. Ten, ten taki z karabinu. O kurde, jaką dziurę tu robisz.
Ty po prostu wszystkich dojeżdżasz, bo ty masz miniguna i ty się nie...
Nie.
Laga miał.
Gdzieś tu się gościu leczy. Ej, bo gdzieś tu się gościu leczy. Okej.
Dostał tutaj. On ma no, dziurą. No. Jeden gość mnie zabił.
Naprawdę wkurzy się, jeśli YouTube mi zablokuje po prostu wysłanie tego filmu.
Co?
Dobra, rozwalę jeszcze dwie osóbki. I będzie chill. Ja, że to Gultruperka. No. Ej, czy to jest różowa Gultruperka? To jest chyba różowa Gultruperka. Różowa Gultruperka? Nie wiem już sam. Jestem pośledzony. Tak. O ja się nie dziwię się, że cały team mieli w elitach.
Ja. Oni mieli cały team.
Uwaga, jaka ranga?
Oh my god.
Rel. Dobra, na tym momencie kończymy ten odcinek, bo naprawdę się zdenerwowałem. Plus jeden. Nie mogę. Po prostu. Do zobaczenia. Nara.